Kochani studenci, na dobry początek akademickiego roku szkolnego życzę dobrych stosunków z paniami z dziekanatu. Siemano, z tej strony Mrożon i mamy dwieście szesnaście dni do matury. Dzisiaj zdradzę wam, co się działo w mojej miejscowości w zeszłym tygodniu w środę. Przyjechał do nas Ł K S, czyli Łódzki Klub Sportowy. Taki klub piłki nożnej. Ja wiem, że dla niektórych jest to oczywiste, ale dla mnie niekoniecznie, bo ja na przykład piłką nożną się totalnie nie interesuję. Dlaczego o tym mówię? Co w tym jest takiego, no że Ł K S przyjeżdżał? No bo to jest taki bardziej fame, wiecie, światowe, mówili o tym w telewizji kiedyś swojego czasu, a tu u nas to się praktycznie nic nie dzieje, to jedyne co tam przeczytamy o naszej drużynie w jakiejś tam lokalnej gazecie czy coś. I dlaczego też to jest takie specjalne? Z tego co się dowiedziałem, to chyba Ł K S grał kiedyś wyżej, bo w tym momencie jest w czwartej lidze, tak jak y, drużyna z mojej miejscowości, y, a kiedyś chyba był wyżej, czyli tam w trzeciej lidze, czy no osoby, które tam się ogarniają, to będą wiedzieli, ja nie wiem. I tak, to jest ten klub, których kibice zostali zakaz wchodzenia na stadiony, bo rozsypywali szkło przed jakimś tam meczem, bo rzucali racami na boisko i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę po rozmowie z paroma osobami to dowiedziałem się, że Ł K S większość punktów, które ma w tabeli, zdobył, ponieważ inne drużyny oddawały to wszystko walkowerem, czyli nie, nie przyjeżdżajcie do nas, nie chcemy z wami grać, wygraliście to. Bo po prostu władze takich miejscowości bały się przyjazdu tych kibiców, którzy są no troszkę gorsi niż tacy normalni kibice, którzy by tam robili no pewne nieciekawe rzeczy. I wtedy właśnie w tą środę wracam sobie ze szkoły, wychodzę na rynku, idę, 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 patrzę, korek. No gdzie u mnie, u mnie nigdy, nigdzie nie ma korków. No więc nie, nie, więc nie wiedziałem, o co chodzi, tylko widziałem gdzieś tam w tle, że miga niebieskie światełko. No to oczywiście wiadomo, że policja. Myślałem, że się tam trzasnęli czy coś. Potem właśnie się dowiedziałem, że to dlatego, ponieważ przyjeżdża do nas Ł K S i przyjechała policja i sprawdzała po prostu y, większość samochodów. I słuchajcie, w tym dniu, kiedy odbywał się ten mecz, policji w mojej miejscowości było podobno ponad trzysta sztuk. No, nie ogarniam. Po prostu zebrana było, po prostu zebrana była większość policji z całego województwa. I z Łodzi podobno przyjeżdżali, i gdzieś tu z miejscowości obok. Po prostu wszystkie, wszystkie były zebrane siły, aby tu jakoś ogarnąć i żeby ten mecz się odbył bez większych zamieszek, bez żadnych problemów i tak dalej. Jak to w takiej małej miejscowości, osoby, które chodzą na mecz, to są zazwyczaj cały czas te same osoby i tam jakby działacze klubu znają tych wszystkich tam, przynajmniej z widzenia, i po prostu wpuszczały na stadion tylko osoby, które były im znane. Czyli ktokolwiek, co przyjechał z Łodzi, nie był wpuszczany. Jeśli kogoś nie znali, no to panie, daj pan dowód i sprawdzimy, skąd jesteś. Jak jesteś gdzieś tutaj z okolic, no to proszę, zapraszam, usiądź sobie wygodnie, wypij kawę i tak dalej. Ale jak jesteś z Łodzi, no to Sorry, macie zakaz. Tak czy siak przyjechali łódzcy kibice i po prostu kibicowali sobie z zasiadki. Tak w ogóle to były jeszcze przygotowane oddziały prewencji, armatki wodne oraz policja konna. Plus oczywiście normalna policja i z tego co wiem, nawet były zastawione wyjazdy ka- w każdą stronę. Także powiem wam, totalna masakra. Niestety, niestety nie powiem wam, że co się stało, jak tam pobili się i tak dalej, bo odbyło się bez większych awantur. Yy, ale po prostu tak się zastanawiam, czy naprawdę musi to tak wyglądać, że żeby móc zagrać, yy, że po prostu, żeby móc zagrać i żeby nie oddawać meczu walkowerem, to trzeba zebrać taką dużą ilość policji, żeby to wszystko zabezpieczyła i to oni nie zabezpieczali tylko w tą środę, tylko oni zabezpieczali już we wtorek, żeby nikt na przykład właśnie nie rozsypał szkła, bo były takie sytuacje, że było szkło rozsypywane na, na stadionie dzień przed meczem. Także tutaj już się szykowali do tego meczu policjanci wcześniej. Ale no wyobraźcie sobie, jakie to są koszty, żeby przyjechała tutaj policja z Łodzi i z jakichś tam okolicznych miejscowości, żeby ich tu było tyle, żeby to wszystko ogarnąć. A wystarczyłoby po prostu jakoś normalnie kibicować, jakoś normalnie się na tych meczach zachowywać. Ja oczywiście nie krytykuję ogólnie kibicowania, no bo to jest głupota. Wiadomo, że jak tam drużyna sobie gra i słyszy, że ktoś im kibicuje, no to jest okej, no ale bez przesady, czy naprawdę po skończonym meczu trzeba iść do kibiców drugiej drużyny i złamać im nos albo dać im po mordzie? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami. Tutaj i tak jakby ten <laughs> mecz nie był jakąś deską ratującą dla lokalnego klubu, bo i tak przegraliśmy pięć z jeden, ale przynajmniej zagraliśmy. Także moi drodzy, kibicujcie z głową i nie lejcie po mordzie kogoś tylko dlatego, bo lubi inną drużynę. A na koniec przypominam, że w opisie macie ankietę dotyczącą tego, czy chcecie jakichś materiałów z gier zamiast jednego dnia X dni do matury. Plus jakieś swoje ewentualne pomysły, czyli nie wiem, jaki to ma być dzień, albo jakiś taki inny sposób rozwiązania tej sytuacji. Piszcie w komentarzach. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do jutra. Cześć! Aha, jeszcze w komentarzach możecie napisać, jaką grę chcecie zobaczyć.